Powódź w 2024. Co poszło nie tak? O rzekach dokładnie wiemy wszystko. Wiemy, jak płyną, gdzie się to robią zakola, tak, gdzie jakieś płycizny, gdzie się robi głębia. Wszystko wiemy o wirach, jakie przeszkody jak wpływają, gdzie się wszystko tworzy, jak tworzy się koryto. Wiemy, jak budować na nich infrastrukturę, aby były po prostu do transportu rzecznego, no bo transport rzeczny jest najtańszy, więc dokładnie wiemy, jak to robić, jak budować śluzy, jak przeprawiać łodzie transportowe w górę, w dół, jak budować wiadukty nad nimi. Wiemy wszystko, a jednak mimo wszystko przychodzą duże deszcze, powódź i nas wszystko zaskakuje. Skoro rzeki prostujemy, żeby nie meandrowały jak pod wpływem wirów, tylko żeby były mniej więcej spławne z góry na dół i szły barki rzeczne, to konsekwencją tego są powodzie. Czy to dokładnie prawda? No tu bym się mocno zastanawiał, bo skoro tutaj rzeki się nie rozlewają na starych rozlewiskach, to przecież budujemy zbiorniki retencyjne, regulujemy te brzegi rzek, inaczej nimi płyną, tak żeby po prostu ten strumień wody płynął sprawniej, no bo w końcu rzeki w dawnych czasach, kiedy nie były regulowane przez człowieka, też wylewały i powodowały tragedię, a tak się akurat składa, że większość siedlisk ludzkich jest po prostu nad rzekami, bo tam był najtańszy transport. I czy tak dokładnie akurat ma na to wpływ rzeka? No to odpowiedział ostatni artykuł i wypowiedzi ludzi, którzy się znają na temacie, co spowodowało, że Wisła wyschła. A toż się okazało? Okazało się, że najbardziej podejrzanym są firmy prywatne, które wydobywają piasek z dna Wisły. W wyniku tego, że go wydobywają, to koryto rzeki staje się nieregularne pod względem głębokości, bo po prostu jak to biznes, żeby mieć maksymalny zysk, to wydobywasz tam, gdzie jest najlepszy piasek, tak? A niekoniecznie tam, gdzie trzeba wyczyścić koryto. Czyli widzimy, że to jest źle zorganizowane. No tutaj po prostu będzie głęboko, bo tutaj wydobyto piasek, a tu będzie płytko, bo tu jest muł, któremu się nikogo nie opłaca, a nie ma znowu na pogłębianie rzeki. I efekt jest taki, że nad tym nikt nie panuje, a rzeka wygląda jak wygląda. No ale kto tym wszystkim zarządza? To jest system zarządzania kryzysowego w Polsce, tak? Mamy na poziomie centralnym, przy ministrze, tak? Mamy w województwie, mamy tutaj w miastach, poziom powiatowy, w powiatach i mamy w gminach, tak? Mamy Gminne Centrum Zarządzania Kryzysowego, czyli mamy winnego tego, że nastąpiła powódź, a nic się nie działało. Czyli takie zespoły specjalistów od zarządzania kryzysowego, które powinni znać się też na takich sprawach jak właśnie wały, regulacja, woda, gdzie co przesunąć, jakie zabezpieczenia. No i jak wtedy wygląda ich działalność? Przede wszystkim Takie zespoły tworzą plany kryzysowe. Te plany kryzysowe tworzy straż pożarna, policja i wojsko, czyli wszystkie siły, które mają wesprzeć samorządy tutaj, czyli po prostu społeczeństwo, wesprzeć siły, które są sprawne, gotowe do walki, a tutaj akurat będą pomagać w kryzysie. No, wojsko jest tutaj najbardziej adekwatne, ponieważ jego sprzęt jest terenowy i co do zasady porusza się po bezdrożach, czyli nie po drogach utwardzonych czy asfaltowych, ale może również się w różnych, czyli w idealnym miejscu, gdyby nastąpił powódź. Oczywiście wojsko ma wtedy przegrupowanie się do tak zwanych wojskowych zespołów zadaniowych i one wykonują tutaj różne zadania, tak? Ale muszą mieć jakiś plan, czyli mają na pewno plan przemieszczenia się ze swojego rejonu do stacji, ze stacji załadunku do rejonu, do jakiegoś placu koszarowego czy gdzieś i tam mają udzielić tutaj pomocy. Czyli to jest normalnie planowanie wojskowe z tą różnicą, że nie działań wojskowych, tylko kryzysu. Co przede wszystkim w takich planach się uwzględnia? Przede wszystkim się określa, gdzie są magazyny zapasów, materiałów, sprzętu, żywności, paliwa i wszystkiego. Gdzie są miejsca, gdzie można rozlokować te siły, czyli na przykład koszary wojskowe, jakieś koszary policji, jakieś większe place użytkości społecznej, takie, gdzie należą tutaj już do państwa, do województwa, czy na przykład do samorządu, czyli takie tereny szkoły, gdzie można się rozlokować. Rozlokowują się wszystkie możliwe zasoby, które będą dostępne, no w głównej mierze piaski, piaskownie, czyli tam, gdzie będą dostępne materiały do uszczelniania wałów i tym podobnych. W takich planach wariantowo trzeba ustalić, że w tej piaskowni przywozimy sprzęt, ten sprzęt taki typowo co są wyposażone straż pożarna, tak, do ładowania piasku, ładujemy tutaj, wsypujemy piasek, tutaj pakuję to na worki, worki możemy układać na paletach, czyli po prostu prosty system. Wiemy, gdzie jest piaskownia, jakie siły musimy przetransportować do tej piaskowni, żeby po prostu przygotować worki. Paletyzujemy takie worki, składujemy gdzieś w magazynie, żeby sobie stały i czekały na jakiś ten. Oczywiście też plany są ewentualnościowe, że jest nagle gdzieś trzeba szybko przygotować, czyli po prostu gdzie załadować szybko piasek i gdzie go przetransportować, żeby zabezpieczyć dodatkową jakąś tymczasową linię albo tego, czego nie zabezpieczamy. Pamiętajmy, że zgromadzony piasek jest na jakiś procent tego zapasów przygotowany, a nie akurat na wszystkie wały, które możliwe będą do wypełnienia, bo resztę będzie się robić w czasie kryzysu. W planie tym też Uwzględnimy tymczasowe miejsca rozmieszczenia, tak, gdzie będzie już taki specjalistyczny sprzęt strażacki, czy jakiś gmina, który posiada, czy już takie profesjonalne urządzenia, które będą automatycznie tutaj układać i te worki będą z piaskiem tutaj przerzucać. Oczywiście te maszyny mogą gdzieś pracować w międzyczasie na jakimś zakładzie, a w ramach zarządzania kryzysowego bierze się to na świadczenia, no i zabiera się po prostu z takiego zakładu, ustawia się i produkuje się wtedy piasek i pakuje worki taśmowo. No ale to nie tylko piasek, są też tymczasowe zapory, jakieś różne tutaj pompowane wodą, najlepiej takie, które pod wpływem wody same się wypełniają, czy różne bloczki plastikowe, czy nawet takie wojsko używa takich właśnie do fortyfikacji, wypełnia piaskiem, ale to też tutaj uszczelnione świetnie nadaje się do robienia zbiorników czy tamowania wody. No ale przede wszystkim też musimy wiedzieć, gdzie to wszystko jest zeskładowane, gdzie to musimy wszystko przewieźć, gdzie zmagazynować i mieć wydzielone środki transportu, które to pociągną, na jakie przyczepy, jakie widlaki to zadają, jakie osoby. To wszystko musi się znajdować w planach. W planach też uwzględnia się siły porządkowo-regulacyjne, czyli takie, które będą zabezpieczać tereny, no bo ludzie jak opuszczą mieszkania, ktoś musi tego pilnować, tak? Muszą być też siły, które będą tłumaczyć ludziom, że nastąpiła ewakuacja. Muszą być patrole, które będą patrolować stan, porządkować, regulować ruch, czy blokować jakieś drogi, żeby tam nie następował, no bo jeżeli droga zostanie zalana, to dużo wcześniej trzeba ją zablokować, pokazać, że jest nieprzejezdna, żeby ludzie nie wjechali w wodę i woda ich nie poniosła razem z samochodem. No i oczywiście zwalczanie szabrowników, czyli osób, które będą kradły na terenach, które opuszczą ludzie albo będą po powodzi. Pamiętajmy, że tam porządku nie będzie, po prostu te wolne patrole będą tutaj gdzie liczyły. To wszystko jest w tych planach z wydzieleniem zapasowym. Co do zasady w takich planach nie sporządza się, jakie konkretne siły przyjdą, chyba że są już na stałe wyznaczone, ale przeważnie sporządza się ilości sił, jakiego mniej więcej typu sprzętu trzeba przekierować, ile tego ma być, ile patroli, a czy to będzie na przykład 20 patroli policyjno-wojskowych, to jakie ma to znaczenie, skoro wiemy, że potrzeba 20 patroli po dwóch ludzi. I do tego mamy sprzęt zabezpieczony i środki łączności, albo wiemy, kto z tym przyjdzie. No i wiemy, że taki plan uruchamia się etapami różne siły i on jest też podzielony na różne etapy, rozwiązania i wszystko. Ale jak takie etapy wyglądają? No przede wszystkim stałe dyżury, czyli mamy synoptyków naszych, oni przewidują pogodę. No załóżmy, że ustalili, że nadejdą wielkie burze, wielkie opady deszczu, tak jak to było teraz przed powodzią. Plany już przewidywały na wiele dni, zanim w ogóle powódź wystąpiła, zanim w ogóle wystąpiło zagrożenie, że będą deszcze. W tym pierwszym etapie Uruchamia się, na przykład mamy na to jeszcze na przykład 5 dni, no to na przykład w piątym dniu zaczyna się już uruchamiać drony. Oczywiście mówimy o takich dużych dronach patrolowych, które będą kontrolować rzeki. Najlepiej pewnie wysyła się drony wojskowe, które i tak muszą trenować, no to w ramach patroli mogą przecież dywizjonu dronów się doskonalić na zasadzie, że będą obserwować rzekę, skanować te rzeczy i będą tutaj jakby nie wysłane z siłami gminy, no bo gminy może na to po prostu zwyczajnie nie stać. Państwo po prostu kontroluje, co się dzieje. Widzimy, że zaczyna być woda i ona dotrze do nas za 4 dni. No to już pada pierwsza decyzja, że właśnie w miejscach, gdzie są piaskownie, zaczyna się gromadzić piasek. Robi się zwały tego piasku, żeby łatwo go było transportować i oczywiście ładuje się pierwsze worki, pierwsze palety, o ile wcześniej nie były przygotowane, albo uzupełnia się na przykład z 20% do 60% wymaganych worków na paletach, czyli zwiększamy te stany i oczywiście w tym etapie aktualizujemy plany kryzysowe na wszystkich szczeblach i we wszystkich siłach. W drugim etapie to już w miejscach magazynów pobieramy tę część sprzętu, część już tutaj przygotowujemy, sprawdzamy, weryfikujemy wszystko tutaj. Straż pożarna sprawdza, wszystko działa, sprawdzamy systemy łączności i nawet pierwsze jednostki wojskowe przemieszczają się do rejonu zagrożenia z tak zwanym ciężkim sprzętem, no bo skoro wiemy, że wystąpi woda, wystąpi powódź, to musimy to wszystko sprawdzić. No i oczywiście z magazynów uruchamiamy pierwsze zapasy, w tym żywności i wody, bo pamiętajmy, że poza tym, że będziemy pomagać powodzianom, to przede wszystkim ci ludzie, którzy przyjadą pomagać te wszystkie patrole, oni muszą coś jeść i coś pić i ktoś im to musi przygotować, czyli muszą być jakieś miejsca, gdzie będą mogli coś zjeść, ktoś musi to obsłużyć. No i co najważniejsze? Najważniejsze jest to, że zaczynamy spuszczać wodę ze zbiorników retencyjnych. Po prostu opróżniamy je na maksa, ile można, z odpowiednim wyprzedzeniem, żeby były w stanie przyjąć wodę powodziową i jeszcze został jakiś zapas. No ale to oczywiście nie wszystko, bo w dalszych etapach będziemy montować wzmocnienie tutaj kamer telewizyjnych. No przecież technika jest tak, najlepiej bezprzewodowe kamery telewizyjne, które będziemy w kluczowych miejscach zagrożenia, żeby mieć cały czas nadzór nad tym, co się dzieje, żeby tam nie musiał stać człowiek i narażać życia, tylko po prostu, żeby była kamera i ona nadawała. Najlepiej je montować na słupach oświetleniowych, z tą różnicą, że te kamerki będą mieć tą charakterystyczną rzecz, że będą mieć pewne pojemniki na pewnych wysokościach, w których będzie się wymieniać baterie, gdyby skończyło się zasilanie. Bo jednym z czynników po tym, jak idzie woda, jest brak zasilania, a te kamery muszą działać, więc będą tu akumulatorki, które ktoś będzie mógł wymieniać.
No i oczywiście zaczynają się już patrole dronów. Te drony muszą krążyć już w tym drugim etapie, też żeby ludzie widzieli, że patrolują drony i też to jest taka prewencja w stosunku do potencjalnych szabrowników, że o, uwaga, będzie cały czas stary nadzór i monitoring, czyli tak łatwo niczego nie ukradniesz. No i następuje etap trzeci, czyli już wiemy, że woda przyjdzie do nas i zaczynamy wzmacniać wały, budować nowe, wszystkie zagrożenia. Rozmieszczamy w różnych miejscach już środki do tak zwanych umacniania wałów, już strażackie, czy nawet mamy wyznaczone łachy piachu, gdzie przywieziemy, żeby ludzie sobie mogli zabezpieczać swoje domy czy różne zakłady pracy. Przemieszczamy coraz więcej zapasów w miejsca rozśrodkowania, żeby te zapasy już po prostu dotarły do ludzi i też gromadzimy zapasy, żeby dostarczyć powodzianom, żeby mieli co pić i co jeść. I co najważniejsze, zaczynają się symulacje. No, instytuty badawcze na zlecenie rządu zaczynają symulować te rzeki, jak będą się zachowywać właśnie nasze modele rzek, czy tutaj modele nawet plastyczne tych rzek już konkretnych, gdzie będzie szła woda, żeby potwierdzić prognozy, że to wszystko będzie się zdarzało. A nawet dochodzi do symulacji, że ponownie symulujemy jazy z stanów rzeczywistych. Oczywiście ktoś musiał dokonać uaktualnienia rzeczywistego stanu, bo może się okazało, że tam zostało coś naniesione. Robi się symulację, czy ma to znaczenie, czy trzeba to wybrać, zanim przyjdzie woda. Ten etap kończy się w momencie, kiedy fala wody dociera do miejsca, w którym już działamy. Etap czwarty to już jest przyjmowanie wody, tak? Czyli woda wzbiera, będą przesieki, będą tutaj miejsca, które się okazało, że gdzieś się ta woda przebiła, przeszła przez uszkodzony wał, rozlała się, czy tutaj musimy wzmacniać wały w tym stronę, żeby to zabezpieczać, czy nawet tutaj zabezpieczać, bo gdzieś tutaj płynie korytem i coś tutaj było niedopracowane, niedoróbka jakaś w planie, więc to już będzie tak zwany czwarty etap walki z tym wszystkim. No i oczywiście w tym etapie już chodzą siły policyjno-żandarmeryjne, czyli i nawet wojska, które są uzbrojone i patrolują tereny przed szabrownikami. Wiadomo, że na motocyklach, mogą też jeździć na łodziach, amfibiach, muszą być wszędzie wsparte i przede wszystkim wszędzie monitoring i drony. I wszędzie pełna obserwacja, gdzie pokazuje się jakaś grupa, która potencjalnie jest szabrownikiem, to już pojawia się patrol policji, dron oświetlający, informujący. Są przecież drony, które poza oświetleniem mogą już od razu wydawać komunikaty. Ci ludzie się na pewno przestraszą i zaraz tam pojawi się szybki patrol, bo przede wszystkim bezpieczeństwo. No tak jak teraz mieliśmy, że szabrownicy już zdążyli okraść ileś mieszkań. Mało tego, oni okradli nawet strażaków, którzy przyjechali własnymi samochodami, żeby ratować. Więc widzimy, że jest to poważne zagrożenie I to musi być realizowane już na tym etapie. Etap piąty to walka z różnymi skutkami krytycznymi, na przykład woda zerwała most i taki most popłynie z całą siłą i pamiętajmy, że taki most, kupa betonu, stali i wszystkiego gdzieś może stanąć w poprzek koryta i stanie się normalną tamą, tak? Czyli zatamuje to koryto i wtedy ona się rozleje niekontrolowanie na boki. Więc gdzieś w dół rzeki muszą być ustawione patrole ciężkiego sprzętu wojskowego, które po prostu będą albo spróbują to przeciągnąć, albo odholować, albo zwyczajnie po prostu taki zator się wysadzi, czyli siła wojska tutaj będzie duża, saperzy będą mieć dużo do roboty w dynamicznych warunkach. Oczywiście też będą koparki przeznaczone do tego, żeby bronić na przykład mosty albo rzeki, żeby po prostu wjechała ta koparka i czy na przykład widłami, czy kleszczami będzie zabierać wszystkie przypływające drewna, bo będzie chronić most i będzie przerzucać na drugą stronę mostu, czy będą stały dwie. Co do zasady takie koparki powinny być zdalnie sterowane, żeby operator bezpiecznie z lądu sterował tą koparką, bo nawet jak zostanie porwana razem z tym mostem, to tylko stracimy sprzęt, tak, a nie stracimy człowieka. Człowieka nie będzie trzeba wycofywać w takich krytycznych momentach, bo może most więcej wytrzyma. Albo wjedzie tutaj bezpośrednio do koryta i od razu będzie walczył. Sprzęt zawsze można poświęcić, ludzi już nie. Więc widzimy, że ta walka jest tutaj ważna. No i też od razu zaczyna się już dystrybucja wody pitnej. Idąca woda zanieczyści od razu wszystkie źródła wody, uszkodzi rurociągi, uszkodzi pompy zasilające, więc wody na pewno nie będzie. No i do tego też przede wszystkim będą braki w dostawach prądu, więc nawet jeżeli wojsko dostarczy tutaj elektrownie polowe, no to grupy energetyków muszą być wyznaczone, które fragmenty sieci dopną, żeby chociaż jakiś tutaj szpital, punkt medyczny, czy miejsce, gdzie będą po prostu odcięci ludzie, żeby zasilić, żeby mieli jakieś źródła zasilania, żeby coś sobie ugotowali, coś ciepłego się napili, no muszą mieć po prostu zwyczajnie prąd, no bo wszystko jest na prąd. No i etap szósty, końcowy, czyli po prostu sprzątanie i odbudowa. No jeżeli zobaczmy, jak to tutaj szła woda, no ktoś musi to przepchnąć, tak? Musi przyjechać jakiś ciężki sprzęt wydzielony, który to, spychacze, które to odkopią, jakieś służby inżynieryjne, czy firmy inżynieryjne, czy nawet wojska inżynieryjne, żeby odbudowały drogę, żeby to nie musi być takie końcowe z kostką i takie układanie, tylko bardziej, żeby stać się przejezdną, żeby zasypać te dziury i stworzyć bardziej bitą drogę, żeby można było się transportować.
Będzie potem trzeba odbudować, odgruzowanie. Nawet taki muł to trzeba gdzieś wywieźć, to trzeba zorganizować. Muszą przyjeżdżać samochody, muszą to odbierać. No przecież ludzie nie mają to wywalać. No, oni wyczyszczą sobie swoje mieszkania, swoje domy, ale gdzieś to muszą przecież wyrzucić, ktoś to musi odebrać. Czy usuwanie zatorów, no sama straż sobie tutaj nie poradzi. Wojsko jest wyposażone w takie piły, też może to robić. Też tutaj wojsko zresztą obrony terytorialnej mocno były zaangażowane i działały w tych rzeczach, więc tutaj mówimy, czy nawet ludzie, grupy ludzi też muszą być tutaj skierowani ze sprzętem i tutaj oczyszczać. No i najważniejsza rzecz, ten sprzęt uszkodzony po powodzi. No trzeba to odebrać, trzeba to do jakichś punktów segregacji, rozbiórki, te wszystkie lodówki, to wszystko będzie uszkodzone, to się do niczego nie będzie nadawało. Ktoś musi to zabrać, przetransportować, jakoś tych ludzi wesprzeć. No już mniej więcej wiemy, jak ten pierwszy etap starcia z powodzią w tym roku wyglądał. Nie wyglądało to świetnie. No ale jak miało wyglądać, tak? No tutaj znalazłem dosyć fajne nagranie. Tutaj jest link do tego na YouTube, można sobie całe wysłuchać. Mnie najbardziej zainteresował właśnie etap, co się działo 13 września, czyli jeszcze zanim woda dotarła. Czyli zgodnie z naszym planem etap drugi. Opróżnianie zbiorników retencyjnych. I co mamy? Zbiorniki retencyjne zarządzane przez Tauron opróżniane są. 3 razy więcej wypływa, 9 razy więcej wypływa, 5 razy więcej wypływa, czyli wypływała woda, czyli opróżniali tutaj zbiorniki. A tu Wody Polskie drugie i tu zaskoczenie, one przyjmowały tę wodę. Jeszcze nie napłynęła sala powodziowa, a zbiorniki się napełniały. To, co się z nimi działo. Na Nysie Kłodzkiej był nawet zbiornik ustawiony, że ile wpłynęło, tyle wypłynęło, a powinno być przecież <laughs> opróżnione. A tutaj proszę, 24 razy więcej przyjmował, a jeszcze woda powodziowa nie przypłynęła. O co tu chodzi? Już na tym etapie plany się rozjechały. Więc teraz nie dziwmy się, zwróćmy uwagę, że te plany są bardzo skomplikowane. Takie rzeczy trzeba ćwiczyć. Trzeba wysyłać ludziom SMS-y, muszą odpowiadać, zwłaszcza środki, które pobieramy z gospodarki, czyli od ludzi. Jeżeli ktoś wyznaczył traktor, żeby pojechać, to przynajmniej takie 3 traktory muszą być wyznaczone. No i sprawdzać z nimi łączność, zadzwonić do tych ludzi, wysłać SMS-a, żeby się stawił, potwierdził, żeby umiał podawać współrzędne, żeby to jakoś funkcjonowało. No, trzeba mieć też rozbudować jakąś sieć zapasową, gdyby to padło. Może jakąś firmę, która się specjalizuje akurat w tym momencie w budowie sieci, żeby zbudowała jakąś typową tymczasową, uzgodnić tą z nią. Jeżeli poniesie straty, no to im państwo po prostu zwróci za zniszczony sprzęt, no bo jeżeli rozwiną swoją sieć i woda to zaleje, no to na przykład będą zwroty, odszkodowania.
No jakieś tutaj relacje muszą być. No przecież ci ludzie bardzo chętnie będą pomagać. Chodzi tylko o to, żeby po pomocy mogli odzyskać ten sprzęt, a jeżeli, no odbiorą sobie ten sprzęt, tak, ale jeżeli go utracą, to chociaż jakieś odszkodowanie, coś by im się należało. Tak samo jak ludziom, którzy utracą swoje mienie, też pomyśleć jakieś odszkodowania. Broń Boże nie wypalić, że mają sobie wziąć iluś oprocentowany kredyt. No to ludzie, no to po co mamy państwo, jak my sobie mamy brać kredyt? No tak trzeba się głęboko po prostu zastanowić. Jeżeli żyjemy w wspólnocie, płacimy podatki, gromadzi się te rezerwy strategiczne w państwie, to niech te rezerwy służą tym ludziom. Przecież my na to wszystko łożymy. To z naszych podatków gromadzi się te rezerwy. To dlaczego potem te rezerwy nie mogą posłużyć nam, czy do odbudowania naszych domostw, czy wszystkiego, co straciliśmy, czy do żywienia, czy do dostarczenia nam wody, czy do użycia wojska w tym zakresie. No trzeba troszeczkę pomyśleć, no ale to już każdy indywidualnie odpowiada za co jest, a jak wygląda obecna powódź, to każdy widzi i każdy słyszy. Masz pytania? Zostaw w komentarzu. Podobało Ci się? Naciśnij łapkę, a jak chcesz wiedzieć więcej, zasubskrybuj kanał.